Witajcie kochani na kanale Co ugotujemy to.
Zjemy.
Dzisiaj zapraszamy Was, moi drodzy, na e, przepis na kolejne keto gofry. Będą to gofry z dodatkiem masła orzechowego, więc e, zapowiada się bardzo ciekawie i bardzo smakowicie. Pamiętajcie, że keto gofry nie muszą być deserem, a mogą być po prostu którymś z posiłków i u nas tak będzie właśnie. Będziemy je jeść na podwieczorek. Prawda, Marysiu?
Mhm. Tak.
To co? To do roboty. Piona na dobry początek.
Tam. Ha.
Moi drodzy, teraz składniki na nasze gofry. Trzy jajka całe, łyżeczka proszku do pieczenia, szczypta soli, jedna łyżka erytrytolu. Można ewentualnie zrezygnować ze słodzika, to już zależy od Was. Kilka kropelek aromatu waniliowego, jedna kopiasta łyżka mąki kokosowej, no i ten główny składnik, czyli cztery łyżki masła orzechowego. U nas jest to wersja crunchy, czyli z kawałeczkami orzechów. No i do dekoracji czy do przybrania będą truskawki. No i ze sprzętu miska, mikser i oczywiście gofrownica o dużej mocy. O tej mocy gofrownicy kiedyś już Wam opowiadałam, że jest to taki decydujący czynnik o tym, czy gofry będą chrupiące. Wiadomo, że gofry, moi drodzy, jeśli postoją i nie są z różnymi e, jakimiś chemicznymi dodatkami, no to niestety po pewnym czasie sflaczeją. Dlatego ja radzę gof-, gofry piec po prostu bezpośrednio przed spożyciem. No i jeszcze do smarowania gofrownicy olej kokosowy. No i chyba to wszystko, Marysiu, nie?
Mhm. Tak.
Tak? Zaczynamy, moi drodzy, od podłączenia gofrownicy, żeby już się grzała, aby osiągnęła temperaturę właściwą do pieczenia, kiedy my będziemy po prostu robić to ciasto na gofry, prawda, Marysiu?
Mhm.
To podłączaj już. No to Marysiu, wlewaj proszę jajka i wszystkie inne składniki do miski, bo tutaj proces przygotowywania nie jest skomplikowany. No mąkę, erytrytol, wszystko po kolei do miski, Marysiu. A ja tu odmierzę cztery łyżki masła orzechowego.
Jakie?
Po kolei wszystko.
Ten?
Tak.
Trzy. No to po, po kolei wszystko mówiłam, tak? I cztery. Cztery łyżki masła orzechowego są. I jeszcze to i to. I ja dam jeszcze kilka kropelek aromatu. Ok. No i to wszystko, Marysiu, trzeba wymieszać mikserem. <laughs> Ten problem, gdzie mamy podłączyć mikser, ale mamy mikser, możemy podłączyć z drugiej strony, wiesz? Tu. Ok. No i możesz już tutaj miksować, nie?
Mhm.
Proszę. No, wydaje mi się, że już jest rozmieszany. Hmm, chwila, moment i już jest, nie?
O.
E, nie powiedziałam Wam jeszcze, że dobrze jest przygotować kratkę. Może być to kratka z piekarnika, a ja my, my tutaj mamy taką kratkę z mikrofali i na nią będziemy wykładać już upieczone gofry. E, ciasto jest takiej dość gęstej konsystencji, więc będziemy je nakładać łyżką. Nie będziemy nalewać, a nakładać. O, już czuję, że gofrownica się już nagrzała. Czujesz ten zapach?
No tak.
Dobrze. Ona była niedawno używana, dlatego jeszcze jest olej kokosowy na niej z poprzedniego pieczenia gofrów. Ja tutaj dam jeszcze odrobinkę oleju kokosowego. Odrobinkę trzeba dać i jeszcze, zobacz, trzeba tak rozprowadzić ten olej kokosowy, żeby nam się czasem nasze gofry nie przykleiły.
Właśnie.
Nie? Dobrze. Zmienimy położenie kamerki, żeby nasi widzowie mogli obserwować z góry, jak to robimy. I jeszcze z drugiej strony też. Tak dosyć sprawnie trzeba to robić. Widzisz? O, tak. I zamknij, Marysiu, tak? Tylko uważaj, nie poparz się.
O tak, lubię ten e, z, e, dźwięk, kiedy się zamyka gofrownicę, ten właśnie taki nie?
Mhm.
To fajnie, to świadczy, że gofrownica jest dobrze nagrzana. I teraz czekamy, moi drodzy, około trzech czterech minut. Ja to najbardziej tak na zapach rozpoznaję. Kiedy trzeba otworzyć. Pachnie, nie?
Mhm.
Pachnie, pachnie.
Koczenie Azjatów.
No tak, dzisiaj mamy zakończenie warsztatów. To będą takie super ten.
Mhm.
Podwieczorek będzie mieć super, nie?
No tak.
Taki lepszy. O! Jeżeli chcecie zobaczyć, jak to się dzieje i kiedy uznajemy, że są już upieczone, no w tej chwili one urosły, bo gofrownica się tak otworzyła. Tak o, trochę, nie? Widzisz?
No tak.
To znaczy, że o wewnątrz tam, pewnie tego na kamerce nie widać, ale tam w środku się pieką. I dopóki jest tak otwarte mocno, to znaczy, że one jeszcze się w środku pieką. Ale gdy już tak oklapną nieco, tak, troszeczkę tak przymknie się gofrownica, to znaczy, że są już upieczone. Nie?
No.
Dobra. To czekamy. Może, Marysiu, byś szypułki od truskawek zdjęła, co?
Mhm, tak.
Dobra. To w takim razie ja tutaj zostawiam. Talerzyki już są przygotowane. No już myślę, że gofry są gotowe. Otwieramy. U. <laughs> Widzisz, jakie grube to ciasto wyszło. Grube gofry. Bardzo grube. Zobaczcie. Trzeba byłoby coś zrobić, żeby rozluźnić to ciasto nieco. A może dodamy nieco mleka, co?
No.
Dodamy, moi drodzy, tutaj do tego ciasta raz, dwa, trzy łyżki mleka. Zobaczymy, jakiej konsystencji będzie ciasto, czy będzie może lepiej nam nalewać to ciasto. To trzeba troszeczkę rozrzedzić, żeby nam takie grube te gofry nie wychodziły, nie? I sprawdzimy, czym się będą różnić te od tamtych. Dobrze. Okej.
To teraz już nalewam. Tym razem rozluźniliśmy ciasto. Zobaczymy, może będą lepsze. Wiecie, trzeba robić też doświadczenia podczas realizacji przepisów. Dobrze.
Ja nie mogę ją urwać.
No, no to obetnij w połowie truskawki. Jak tam nasze goferki? No te są fajne, są takie nawet twarde. No ale widzicie, no wyszły nam niepełne, ale bardzo grube. No i teraz już truskaweczki lądują na naszych goferkach pierwszych, tych bez dodatku mleka, a te z mlekiem się już tutaj nam pieką. Otwieramy.
O, ten super.
Super. No, przynajmniej całość zajęły, nie? Dobrze. I teraz ostatnia porcyjka.
Tak, mogę ciągnąć?
No zamknij, zamknij już. Mhm. Zamykaj szybko, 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 szybko. O. Ja myślę, że ten przepis z dodatkiem mleka jest lepszy. Zobaczcie, również y, gofer wyszedł taki fajny, chrupiący. I w dodatku jeszcze łatwiej jest rozprowadzić to ciasto, więc dodajemy do przepisu cztery łyżki mleka. Nie, Marysia?
No.
Będzie tak najlepiej. Jeszcze chwilkę trzeba zaczekać. Tego z samym masłem orzechowym wezmę, przedzielę na połowę, żebyśmy mogły sobie spróbować i tego, i tamtego, nie?
No. Mhm.
Dobrze, a tego też już można zrobić. Dobrze, zaglądamy. No, też ładnie, nie?
Mhm.
Udało się zrobić. Zobaczcie, jaki ładny goferek. Czyli wyszło nam raz, dwa, dwa, cztery, pięć, sześć, nie? Sze- sześć i kawałeczek.
Sześć kolorów.
No to co? Próbujemy. Mamy, moi drodzy, jeden gof-, znaczy kawałek gofra właśnie tego bez dodatku mleka, a kawałek drugiego z dodatkiem mleka, więc Marsiu, no. musimy obu spróbować, nie?
Mhm.
Hmm. Mm, to fajne te orzeszki w środku.
Mhm.
Fajne, nie? Chrupią. Mm. A ten z mlekiem?
Też.
Fajne, nie?
Mhm.
Obydwa pyszne. Ten z mlekiem jest taki chrupiący, ale chyba taki bardziej miękki, nie?
Mhm.
Także moi drodzy, możecie sobie dwojakiego rodzaju przepis, albo z dodatkiem mleka, albo bez dodatku mleka. Więc mamy dwa przepisy w jednym, więc możecie eksperymentować również. To co, polecamy Wam, nie?
Tak.
No tak. Dzisiaj już z Wami pożegnamy. Do zobaczenia i do usłyszenia w następnych.
W filmach.
Pa!
Pa.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.